Moja koleżanka Migrena. Co migrena ma wspólnego z Alicją w Krainie Czarów?
Cześć, mam na imię Beata i witam Was w czwartym odcinku mojej koleżanki Migreny. Dzisiaj chciałabym Was zabrać do zaczarowanego świata Alicji w Krainie Czarów i wyjaśnić Wam, co tak naprawdę ma wspólnego Alicja z migreną. Ale na początek, tytułem wstępu, dla osób, które nie chorują na migrenę, które nie mają nic wspólnego z tą chorobą, chciałabym wytłumaczyć, czym jest, mm, czym jest migrena z aurą. No właśnie, jakby mało było komplikacji z samą migreną, to występuje ona albo z aurą, albo bez aury. Ja akurat jestem bezaurowa i bardzo się z tego powodu cieszę. Ale czym jest aura? E, występuje ona tuż przed samym atakiem migreny, atakiem związanym z bólem. Jest ona generalnie bezbolesna. E, trwa od kilku do kilkudziesięciu minut. E, w trakcie aury dochodzi do zwężenia naczyń krwionośnych. Jeżeli pamiętacie, w odcinku pierwszym mówiłam, że migrena to rozszerzone naczynia krwionośne w mózgu. Natomiast aura to jest zwężenie, czyli najpierw mamy zwężenie, kiedy kończy się aura i przychodzi migrena, mamy rozszerzenie. Także możecie sobie wyobrazić tą jazdę naczynia krwionośnych. Dlatego też w trakcie aury absolutnie nie wolno zażywać tryptanów. Tryptany właśnie zwężają naczynia krwionośne, między innymi po to, żeby zablokować ból. Ale kiedy mamy aurę i zwężenie naczyń krwionośnych i do tego dodajemy tryptany, czyli znowu zwężenie naczyń krwionośnych, może dochodzić do bardzo, bardzo niebezpiecznych sytuacji z udarem włącznie. Także z wzięciem tryptanów czekamy, aż aura się skończy i zacznie się ta właściwa migrena i ból. Jakie są objawy aury? Generalnie są one związane z zaburzeniami widzenia. Chorzy na migrenę z aurą widzą albo mroczki przed oczami, albo błyski świetlne, albo mają zamazany obraz, albo mają poczucie, że mają coś na oku i po prostu nie widzą części obrazu, tylko w tym miejscu, na przykład w kąciku albo w połowie w ogóle ich pola widzenia jest jedna wielka plama. Czasami też dochodzi do chwilowej, ale całkowitej utraty wzroku. Migrena z aurą jest też związana na przykład z jednostronnym niedowładem ciała albo z uczuciem drętwienia jakiejś części ciała, na przykład ręki czy, czy twarzy. Może występować też uczucie mrowienia. Więc jak sami widzicie, można mieć jeszcze bardziej przerąbane, chorując na migrenę, właśnie kiedy choruje się na migrenę z aurą. I możecie sobie wyobrazić też, jak czują się takie osoby i jak mogą panikować, zwłaszcza wtedy, kiedy nie wiedzą, co się dzieje, bo na przykład aura, migrena z aurą występuje po raz pierwszy.
Pewnie też przez cały czas zastanawiacie się, kiedy ja mówię, co tak naprawdę ma wspólnego migrena z aurą, z Alicją. Ano ma. W medycynie istnieje takie zjawisko jak zespół Alicji w Krainie Czarów. Po raz pierwszy to zjawisko opisał w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku Lipman. Natomiast w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku psychiatra o nazwisku Todd nadał temu nazwę. Jeżeli pamiętacie, aura jest związana z zaburzeniami widzenia, natomiast w zespole Alicji w Krainie Czarów te zaburzenia mają bardzo specyficzny przebieg. Chory w momencie aury widzi przedmioty mniejsze, jest to wtedy mikropsja, albo większe niż są w rzeczywistości, jest to wtedy makropsja. Na pewno pamiętacie z książki, że Alicja, żeby wejść przez takie malutkie drzwi, musiała wypić płyn z buteleczki, żeby się zmniejszyć. Później się okazało, że musiała wypić następny płyn, bo musiała dosięgnąć do ogromnego stołu, na którym leżał kluczyk. Kolejnymi symptomami tego zespołu jest to, że osoby mogą postrzegać też, mieć problemy w widzeniu i zaburzenia w widzeniu swoich części ciała. Wydaje im się, że ich ręce są ogromne w porównaniu do, do reszty ciała, albo czyjaś głowa jest, jest po prostu jak balon. Jeżeli pamiętacie opis książki albo obrazek, staje przed, Wam przed oczami Królowa Kier. E, może też następować problem z rozpoznawaniem tekstur. Na przykład jest drewniany stół, ale osoba, która ma właśnie zespół Alicji w Krainie Czarów, odbiera to w momencie aury, że ten stół nie jest drewniany, tylko jest na przykład gąbczasty. Problemy też pojawiają się z odczuciem, z odczuwaniem przepływu czasu. Może on płynąć albo bardzo, bardzo szybko, albo bardzo powoli. Niestety mogą też występować problemy emocjonalne. Takim osobom na przykład może się wydawać, że są śledzone. Mogą występować zaburzenia równowagi e, albo zakłócenia w słyszeniu. E, na przykład źródło dźwięku znajduje się bardzo blisko tej osoby, ale ona ma wrażenie, że on jest bardzo, bardzo daleko. Jak widzicie, świat takiej osoby jest bardzo zniekształcony i wszystkie te objawy mogą wpływać bardzo negatywnie na stan psychiczny. E, aczkolwiek zespół Alicji w Krainie Czarów najczęściej występuje u dzieci i w miarę dorastania ustępuje, aczkolwiek istnieje mały odsetek osób, które pomimo dorosłego wieku cały czas cierpią na tę przypadłość.
Nie tylko osoby chore na migrenę z aurą mogą, e, mogą mieć te zaburzenia, także osoby chorujące na padaczkę skroniową, schizofrenię, czy mające zmiany organiczne w mózgu. I chciałabym tu powiedzieć jedną rzecz i bardzo mocno ją podkreślić. Te symptomy, te objawy absolutnie nie są związane z chorobą psychiczną. Są to anomalie zachodzące podczas wyładowań elektrycznych w mózgu, wynikających między innymi z przewlekłej migreny. Widzicie więc wiele nawiązań do Alicji, do jej przygód, do tego, co widziała i w jaki sposób widziała. Czy więc Lewis Carroll, opisując przygody, opisywał swoje własne doświadczenia? Jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że tak, gdyż wiemy, że chorował na migrenę. E, więc wcale nie musiał za bardzo główkować, wymyślać, żeby stworzyć ten zaczarowany świat, tylko tak naprawdę jego mózg dyktował mu fabułę jednej z najbardziej popularnych książek na świecie. E, syndrom ten występuje bardzo, bardzo rzadko. E, także to nie jest tak, że wszyscy pisarze tworzący opowieści science fiction albo zaczarowane światy chorują na zespół Alicji w Krainie Czarów. Problemem jest też to, że chorzy bardzo często przyznają się do tych zaburzeń i, i halucynacji, dlatego że boją się, że zostaną uznani za chorych psychicznie albo zażywających leki psychotropowe. Pan Carroll nie był szaleńcem. Napisał świetną książkę, prawdopodobnie dzięki migrenie z aurą i zespołowi Alicji w Krainie Czarów. Co prawda ciągnie się tam za nim inny smrodek, ale to jest akurat temat na inną rozmowę i tutaj nie będziemy tego poruszać. Piszcie proszę komentarze, co sądzicie na ten temat. Osoby chorujące na migrenę z aurą. Chciałabym wiedzieć, jakie u Was są objawy, jak Wy odczuwacie aurę. I jestem też bardzo ciekawa, czy ogląda nas osoba, która ma albo miała zespół Alicji w Krainie Czarów i czy się podzieli z nami swoimi doświadczeniami. Jeżeli Wam się podobało, to zostawcie lajka, zasubskrybujcie mój kanał i widzimy się już za tydzień. Cześć!